Witajcie w kolejnym odcinku motocykli i quadów moich widzów. Przyznam wam rację, trochę musieliście na tą serię poczekać, ale dzisiaj wam to zrekompensuję. W tym odcinku pojawi się dwunastu moich widzów z dwunastoma sprzętami, także bez zbędnego gadania przechodzimy do oglądania. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Michał. Michał, pozdrowienia dla Ciebie. Michał już jakiś czas temu wysłał nam swojego crossa Hondę X R siedemdziesiąt R. Gdy wysyłał zdjęcia i zgłoszenie, miał ją od czterech lat. Poprzedni właściciel sprzedał ją w idealnym stanie i jak na tamten moment udawało mu się go utrzymać. Cross ma siedemdziesiąt centymetrów sześciennych pojemności i jak na pierwszy motocykl, to ta moc jest w zupełności w sam raz. Jeździ się na tym moto bardzo dobrze i mało pali. Nie brakuje mu także mocy. Jest z niego bardzo zadowolony i poleca każdemu. Widz ten chciałby pozdrowić również swoją siostrę, a także Kubę, Kacpra i Gabrysia. Widz dołączył także do grupy na Facebooku, Was również zachęcam oraz zostawił suba i dzwoneczek na kanale, także do tego również zachęcam. Ocena dla Michała siedem i cztery na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Kuba. Kuba, pozdrowienia dla Ciebie. Kuba wysłał nam Crossa sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące dziesiątego roku. Jest to S X. Kuba ma piętnaście lat. Cross ten jest po naprawie gaźnika. Wymienił w nim gripy i siedzenie. Silnik jednocylindrowy, moc około czterdziestu koni mechanicznych. Skrzynia biegów, sześć przełożeń, a hamulec przedni i sprzęgło hydrauliczne. Filtr powietrza jest regularnie czyszczony, a łańcuch smarowany. Chodzi bardzo dobrze i nic w nim się nie psuje. Zapłacił za niego jedenaście tysięcy złotych, a planuje w nim wymienić jeszcze wydech. Może już się udało. Jest z niego bardzo zadowolony. Kuba pozdrawia wszystkich widzów oraz mnie, także w imieniu widzów oraz swoim dzięki wielkie. Ocena siedem i pół na dziesięć. Kolejna osoba tego zestawienia to Michał. Michał, pozdrowienia. Michała motocyklem jest Yamaha Aerox siedemdziesiąt centymetrów sześciennych, dwa tysiące ósmy rok, dwa T. Jest on na markowych częściach. Wymieniona została w nim pompa wody, tłok, kierunkowskaz i króciec ssący. Jego prędkość maksymalna to sto dziesięć kilometrów na godzinę. W momencie wysyłania zdjęć tłok był jeszcze na dotarciu i jest to znany Wam Stage sześć. Moto ten jest bardzo zrywny. Ocena siedem i sześć na dziesięć. Dzięki wielkie. Kolejną osobą tego zestawienia jest Piotr. Piotr, pozdrowienia. Piotr wysłał nam z kolei quada. Pojemność sto dwadzieścia pięć, marka K X D, model A T V zero zero sześć, prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, waga dziewięćdziesiąt kilogramów. Piotr, przepraszam mnie, że taki krótki opis. Po prostu jest to spowodowane tym, że instrukcja tego quada jest w języku niemieckim. Quad ten jest troszeczkę pobrudzony i Piotr za to przeprasza, nie był po prostu dawno myty. Pozdrawiam mnie i Was, a ode mnie ocena siedem i pół na dziesięć.
Kolejna osoba tego zestawienia to Przemek. Przemek, pozdrowienia. Przemek wysłał nam z kolei skuter Bation B T czterdzieści dziewięć Q T. Jednostka dwusuwowa, sprowadzony prosto z Niemiec. Miał on drobny wypadek, od razu zostało w nim wymienione to, co było potrzebne. Dozownik mieszanki, zaciski hamulcowe, gaźnik oraz olej na Castrol. Zostały również wymienione opony, a przebieg to cztery tysiące pięćset kilometrów, waga sto trzydzieści kilogramów, prędkość maksymalna siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Kupiony został za dwa tysiące sto złotych. Jego jedyną wadą jest jego masa. Trochę narzeka na to, że przy prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę trochę trudno się skręca. Dzięki wielkie za wysłanie zdjęć. Ocena siedem i siedem na dziesięć. Kolejna osoba tego zestawienia to Michał. Michał, pozdrowienia. Michał wysyła nam, jak sam mówi, bardzo ładnego Simka. Ma go od dziadka, mało pali. Idzie na koło, po prostu wariat. Jeździ nim od wakacji. Simson S pięćdziesiąt jeden bezawaryjny. Poleca każdemu. Ma w planach go przerobić na sześćdziesiąt centymetrów sześciennych, możliwe, że już się to udało. No i liczy on na wysoką ocenę. Michał pozdrawia Podkarpacie, również pozdrawiam. Ocena siedem i trzy na dziesięć. Mam nadzieję, że jest ok. Kolejna osoba tego zestawienia to Pitis. Pitis, pozdrowienia. Pitis chciałby zaprezentować nam Husqvarnę siedemset jeden Supermoto z dwa tysiące szesnastego roku. Kupił ją osiemnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego. Jest to silnik o pojemności sześćset dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, który generuje sześćdziesiąt siedem koni mechanicznych i oryginalnie sześćdziesiąt dziewięć niutonometrów. Teraz jest co prawda więcej po kilku modyfikacjach, takich jak nowy układ wydechowy, nowy filtr, mapa i inne duperele. Teraz generalnie mniej więcej ma siedemdziesiąt pięć kuca. Ma dziewiętnaście tysięcy kilometrów przebiegu, przejechane przez tego widza dziesięć tysięcy. Silnik mało pali. Jak ją kupił, miał zrobić trzysta siedemdziesiąt kilometrów i na dwieście kilometrów spalanie wyszło siedem i pół litra. Ogólnie jeżdżąc spokojnie spali cztery. Z kolei podczas zabawy sześć i siedem. Huska podobno ma kopa ładnego. Przy stu trzydziestu kilometrach na godzinę rwie na koło. Prędkość maksymalna plus minus dwieście siedem kilometrów na godzinę. Na koło idzie nawet aż z piątki. Przyspieszenie to mniej więcej cztery sekundy do setki, a do dwustu idzie jak strzała. Nie ma czasu oglądać licznika. Estetycznie zmieniona została okleina. Wysłałeś mi bardzo fajne zdjęcia i w sumie one są jedne z najlepszych, jakie kiedykolwiek dostałem. Brakuje tylko troszeczkę dźwięku silnika i za to daję ocenę dziewięć i pół na dziesięć, a prawdopodobnie byłoby dziesięć na dziesięć. Tak czy tak, pozdrowienia i dzięki wielkie. Kolejną osobą tego zestawienia jest Szymon. Szymon, pozdrowienia. Szymon wysłał nam quada, kupionego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Silnik sto dwadzieścia pięć, moc dwanaście koni mechanicznych, rozpędza się do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Paliwo, które tankuje, to benzyna. Miał remont silnika. Między innymi również zmieniony został akumulator, świeca, coś w skrzyni biegów, siedzenie i tylne hamulce. Z tyłu są tarcze, a z przodu bębny. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, są to trzy przeważania do przodu i jedno do tyłu.
Szymon pozdrawia, ocena siedem i siedem na dziesięć. Kolejna osoba tego zestawienia to Łukasz. Łukasz, pozdrowienia dla Ciebie i dzięki, że wysłałeś zdjęcia. Motocyklami interesuje się od dziecka, szczególnie crossami i enduro. Sam posiada Derbi Sendę sto dwadzieścia pięć. Przeszedł dużo zmian wizualnych, między innymi lakierowanie plastików, nowa okleina, gripy, lampa przednia, końcówka wydechu, nakładki na szprychy, nowy akumulator. Było jeszcze kilka innych rzeczy, które są w zasadzie zdemontowane, a teraz serwis przedniego zawieszenia i tylnego zaciska hamulca i inne rzeczy eksploatacyjne, a w przyszłości zmieni przednie kierunkowskazy i klamki na jakieś inne. Wszystko robił z tatą, pochłonęło to sporo czasu i pieniędzy, ale jest zadowolony z efektu. Dzięki wielkie za wysłanie zdjęć. Ocena osiem na dziesięć. Kolejna osoba tego zestawienia to Nikodem. Nikodem, pozdrowienia. Nikodem wysłał nam Yamaha Raptora siedemset. W zasadzie to jest chyba Yamaha jego taty z dwa tysiące szesnastego roku. W quadzie nic nie było wymieniane poza felgami. W sumie to by było na tyle z opisu. Nie wiem za bardzo, jak się do tego odnieść, ale ten quad mi się podoba. Dam ocenę siedem i osiem na dziesięć. Potraktuj to jako prezent na Mikołaja. Kolejną osobą tego zestawienia jest widz, który się chyba niestety nie przedstawił, ale prawdopodobnie jest to Paweł. Jeżeli nie, no to i tak pozdrowienia dla Ciebie. Widz ten wysłał nam kładzisza, używany od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sprawuje się bardzo dobrze, przejechał nim sześćset pięćdziesiąt kilometrów, był już na serwisie. Do zrobienia był napinacz łańcucha, a tutaj specyfikacja. Model Beretta M K trzysta X, silnik czterosuwowy, chłodzony powietrzem, pojemność dwieście pięćdziesiąt, moc dwadzieścia cztery konie, skrzynia biegów manualna plus wsteczny, koła dziesięciocalowe, rozruch elektryczny. Wyposażenie: reflektor przedni L E D, gruby wahacz, lusterka, felgi aluminiowe, wielofunkcyjny podgrzewany licznik, hamulce hydrauliczne, hak, wyciągarka, no i to by było na tyle. Przepraszam, że quad jest brudny, wybaczam, ocena osiem i trzy. Kolejną osobą tego zestawienia jest Albert. Albert, pozdrowienia. Albert wysłał nam moto. Jest to Romet C R S pięćdziesiąt. Kupił ją w styczniu, jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Na dzień dobry musiał zmienić napęd, łożyska w kołach, w wahaczu oraz olej. Ma on jeszcze gaźnik do regulacji, ale nie chce mu się podejmować tego samemu. Jest to cztery T, niestety on był jakiś zamulony, ale być może to jest kwestia regulacji właśnie gaźnika. Poprzedni właściciel obkleił go folią kameleon i karbon na baku. Póki co nie ma on prawa jazdy, ale jeździ nim koło domu.
Widz ten ma jeszcze prośbę, żeby nie wstawiać zdjęcia z karteczką. Oczywiście macie do tego prawo, zatem nie wstawię tego zdjęcia. Ocena osiem na dziesięć. No i w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek podobał Wam się. Było trochę tych motocykli i quadów. Możecie napisać, który Wam się najbardziej podoba, który kolor jest najlepszy i który moto chcielibyście mieć Wy. Zapraszam do brania udziału w tych odcinkach, wysyłania zgłoszeń, a teraz do usłyszenia, do następnego. Cześć!